Strajk ostrzegawczy w kopalni Mysłowice Wesoła. Jest porozumienie, będą podwyżki. Służba więzienna w Centralnym Muzeum Pożarnictwa świętowała sto pierwsze urodziny. Rozpoczęła się budowa parku Hillwood Mysłowice. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął Tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. W śląskich kopalniach nie będzie referendum strajkowego, a górnicy nie pojadą dwudziestego ósmego lutego protestować do Warszawy. Minister Jacek Sasin poinformował w czwartek, że górnicy z P G G dostaną sześć procent podwyżki. To efekt rozmów, które odbyły się w katowickiej siedzibie Polskiej Grupy Górniczej. Przypomnijmy, że w poniedziałek we wszystkich kopalniach i zakładach Polskiej Grupy Górniczej, w tym w K W K Mysłowice Wesoła, odbył się strajk ostrzegawczy. Górnicy rozpoczęli pracę z dwugodzinnym opóźnieniem. Powodem protestu był brak porozumienia w sporze dotyczącym tegorocznych płac oraz pogłębiające się problemy przedsiębiorstwa związane ze sprzedażą węgla. Województwo śląskie jest największym okręgiem służby więziennej w Polsce. Może tu odbywać karę prawie osiem tysięcy więźniów w sześciu zakładach karnych i siedmiu aresztach śledczych. Jednym z nich jest ten w Mysłowicach. To jeden z powodów, dla których w Centralnym Muzeum Pożarnictwa odbyły się obchody sto pierwszej rocznicy działalności tej służby mundurowej. sto pierwsze urodziny tej formacji w naszym kraju i przypadające ósmego lutego święto służby więziennej ściągnęły do Centralnego Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach najważniejszych przedstawicieli więziennictwa z Polski i regionu. Na co dzień niewielu z nas ma z nimi do czynienia i nie wiemy o nich zbyt dużo. Kim są funkcjonariusze służby więziennej?
Służba więzienna w Polsce jest trzecią co do wielkości służbą mundurową, bo mamy blisko trzydzieści tysięcy funkcjonariuszy i około dwóch ponad tysięcy pracowników cywilnych. Jesteśmy bardzo ważnym ogniwem w łańcuchu bezpieczeństwa państwa. Jesteśmy tą służbą, która wykonuje w głównej mierze wyroki pozbawienia wolności i, i tymczasowe aresztowanie.
W ubiegłym roku świętowali sto lat więziennictwa w niepodległej Polsce. Postać marszałka Piłsudskiego oraz jego związek z naszymi ziemiami wspominał podczas swojego wykładu profesor doktor habilitowany Dariusz Nawrot z Uniwersytetu Śląskiego.
Marszałek Józef Piłsudski w dniu ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku utworzył Straż Więzienną. My jesteśmy jako służba więzienna kontynuatorką tej przedwojennej Straży Więziennej z jej chlubnymi tradycjami, z dorobkiem myśli penitencjarnej, który na owe czasy był, był to najbardziej nowoczesny system penitencjarny w Polsce. No niestety wojna przerwała te dokonania.
Wojewódzkie obchody Święta Służby Więziennej były okazją do wręczenia odznaczeń Ministerstwa Sprawiedliwości oraz aktów nadania wyższych stopni służbowych, które w okręgu katowickim otrzymało stu osiemdziesięciu sześciu funkcjonariuszy.
Praca w więziennictwie to często praca z osobami niebezpiecznymi, ale też na przykład uzależnionymi. Wymaga to nie tylko ogromnej wiedzy i doświadczenia, ale również odporności psychicznej.
To jest bardzo ważna rola, no bo ponieważ w każdym społeczeństwie są ludzie, którzy popełniają przestępstwa i nie, nie, nie chcą żyć w ogólnie przyjętych normach, dlatego też my zapewniamy bezpieczeństwo społeczeństwu w ten sposób, że po prostu izolujemy te osoby od społeczeństwa, a jednocześnie staramy się pracować nad nimi w taki sposób, żeby one po opuszczeniu jednostki penitencjarnej mogły w tym społeczeństwie funkcjonować w sposób zgodny z prawem.
Nasze województwo jest największym okręgiem służby więziennej w Polsce. Może tu odbywać karę prawie osiem tysięcy więźniów w sześciu zakładach karnych i siedmiu aresztach śledczych. Jednym z nich jest ten w Mysłowicach. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad poznała oferty na budowę prawie trzynastu kilometrów drogi ekspresowej S jeden między Mysłowicami a Oświęcimiem i dwukilometrowej obwodnicy Bierunia. Do dyrekcji wpłynęło dziewięć ofert. Najniższą cenę zaproponowała spółka China State Construction Engineering Corporation Limited. W ocenie propozycji brano pod uwagę cenę, skrócenie czasu realizacji i przedłużenie okresu gwarancji. Wszystkie odcinki drogi ekspresowej S jeden od Mysłowic do Bielska-Białej zostaną zrealizowane w formule projektuj i buduj. Dyrekcja planuje podpisać umowę z wybranym wykonawcą w kwietniu bieżącego roku. Budowę zaplanowano na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rozpoczęła się budowa parku Hillwood Mysłowice. Nowoczesny park magazynowy powstaje na terenach przemysłowych pomiędzy ulicą Mikołowską a Obrzeżną Zachodnią, zaledwie parę kilometrów od skrzyżowania autostrady A cztery z drogą ekspresową S jeden. Bliskość tras przelotowych zapewni sprawną komunikację z południem oraz centrum Polski, a także z rynkami naszych zachodnich sąsiadów. Obecnie wznoszona jest pierwsza hala. Zakończenie prac jest planowane na trzeci kwartał tego roku. Zasiadanie w Młodzieżowej Radzie Miasta pomaga młodym ludziom rozwijać zainteresowania, poznać zasady, na jakich funkcjonuje urząd i Rada Miasta oraz brać czynny udział w życiu Mysłowic. Na dwudziestego trzeciego marca zaplanowane są wybory do Młodzieżowej Rady Miasta siódmej kadencji.
Na dwudziestego trzeciego marca zaplanowane są wybory do Młodzieżowej Rady Miasta Mysłowice siódmej kadencji. Wczoraj w magistracie miała miejsce konferencja prasowa w tej sprawie. W tym roku to nie szkoły będą wystawiać kandydatów, przyszli radni nie muszą zatem uczyć się w Mysłowicach. Muszą natomiast tutaj mieszkać. Ponadto wybory nie będą odbywać się w szkołach, a w Urzędzie Miasta i w Mysłowickim Ośrodku Kultury.
Gorąco zachęcamy dyrektorów szkół, żeby umożliwili uczniom jakby przyjście tutaj do nas na te wybory i oddanie głosu na swojego kandydata. Liczymy na wysoką frekwencję. Godziny są dostosowane jakby do lekcji, które są również godziny popołudniowe. Jeżeli ktoś nie będzie mógł zagłosować wcześniej, będzie mógł też to zrobić po południu.
Swoją kandydaturę na radnego mogą zgłosić uczniowie szkół średnich i ósmoklasiści mieszkający w naszym mieście.
Niezależnie od miejsca kształcenia. Wystarczy, że wypełnią formularz pobrany ze strony magistratu i złożą go lub prześlą do urzędu do szóstego marca.
Z ramienia Urzędu Miasta przygotujemy taki wykaz kandydatów z opisem sylwetki każdego kandydata, ale już teraz zachęcamy do osób, które będą kandydować, do tego, aby pomyślały, w jaki sposób chcą wypromować swoją sylwetkę i zachęcić młodzież mysłowicką do głosowania właśnie na siebie.
Zasiadanie w Radzie pomaga młodym ludziom rozwijać zainteresowania, poznać zasady, na jakich funkcjonuje urząd i Rada Miasta oraz brać czynny udział w życiu Mysłowic.
Młodzieżowa Rada Miasta na pewno też pozwala nam na zebranie różnego rodzaju kontaktów. Tak jak wspominałem, memoriał Agaty Mróz, w którym braliśmy udział, pozwolił nam na pewno poznać osoby z struktury sportu, dzięki czemu mogliśmy na przykład zobaczyć, jak, jak wygląda organizacja wydarzeń, memoriałów, wydarzeń masowych.
W głosowaniu, podobnie jak w naborze, wezmą udział uczniowie szkół średnich i ósmoklasiści mieszkający w Mysłowicach bez względu na miejsce nauki. Szczegółów dotyczących naboru kandydatów i samego głosowania, które odbędzie się dwudziestego trzeciego marca, szukajcie na stronie w w w kropka mysłowice kropka p l.
Z ulic Mysłowic zaczynają znikać bazgroły. Pracownicy ZOMU wzięli w dłonie ścierki, szczotki oraz specjalistyczne preparaty. Zakład Oczyszczania Miasta Mysłowice rozpoczął pilotażową akcję usuwania z miejskich murów bazgrołów i wulgaryzmów. Zebrali sugestie od mieszkańców, zweryfikowali je i wypowiedzieli wojnę bohomazom na ulicach. Zakład Oczyszczania Miasta Mysłowice rozpoczął pilotażową akcję usuwania z miejskich murów bazgrołów i wulgaryzmów.
Zdecydowanie to jest walka. Na kilkadziesiąt zgłoszeń, które otrzymaliśmy od mieszkańców, wybraliśmy około dwudziestu, które leżą przede wszystkim, czy znajdują się przede wszystkim na terenach miejskich, do których my mamy jakby dostęp i my możemy realizować takie zadania.
W środę dziewiętnastego lutego pracownicy ZOMU wzięli w dłonie ścierki, szczotki oraz specjalistyczne preparaty. Na pierwszy ogień poszedł budynek przy ulicy Katowickiej osiemnaście. A co o wulgaryzmach na murach i akcji ich czyszczenia myślą mysłowiczanie?
Bardzo przeszkadzają, źle reprezentują miasto, napisy są wulgarne. Uważam, że to szpeci, nieładnie wygląda i należy to usuwać.
Na pewno znajdą się osoby, które będą nadal robiły tak zwane brzydkie graffiti, bo tego nie można inaczej nazwać. Ale ważne jest, że są takie akcje i myślę, że inni ludzie, którzy przechodzą, też zaczną zwracać na to uwagę.
Jeżeli ciężka praca ZOMU nie zrobi na wandalach wrażenia, instytucja ma jeszcze jeden pomysł, jak zasłonić oszpecone napisami mury i poprawić estetykę miasta.
Nauczeni doświadczeniami z poprzedniego roku, z dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy obchodziliśmy rocznicę wybuchu pierwszego Powstania Śląskiego i z okazji właśnie tej rocznicy został, powstał mural na ulicy Bytomskiej. Chcielibyśmy, aby takie murale powstawały. Z tego względu, że przez właściwie pół roku, czy ponad pół roku ten mural nie został naruszony, nie został zniszczony. Mamy taką nadzieję, że samo czyszczenie ścian to jest jedna rzecz, ale powstawanie murali to jest druga rzecz, która właśnie spowoduje raz poprawę estetyki miasta, a dwa to, że ta estetyka nie będzie niszczona.
Pilotażowa akcja ZOMU trwa, gdy wszystkich dwadzieścia punktów na mapie Mysłowic zostanie wyczyszczonych. Dowiemy się, ile to kosztowało i jakie są szanse, by walka z bazgrołami przeniosła się w kolejne miejsca. To jest program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Przy Mysłowickiej Fundacji Dwa Razy Kochaj powstała poradnia rodzinna z pokojem terapeutycznym. Mysłowicki magistrat ruszył z cyklem zajęć dotyczących pierwszej pomocy zwierzętom. Wyjątkowe walentynki dla kochających zwierzęta. Przy Mysłowickiej Fundacji Dwa Razy Kochaj powstała właśnie poradnia rodzinna z pokojem terapeutycznym. W poradni pomoc psychologiczną znajdą między innymi rodzice z problemami wychowawczymi.
W obliczu problemów często zamykamy się w sobie albo uciekamy, na przykład w używki. Zdarza się, że w trudnej sytuacji zarówno dzieci, jak i dorośli nie wiedzą, do kogo zwrócić się o pomoc. Przy Mysłowickiej Fundacji Dwa Razy Kochaj powstała właśnie poradnia rodzinna z pokojem terapeutycznym, do której niezależnie od rodzaju problemu może zgłosić się cała rodzina.
Czasami po prostu nas w życiu spotykają różne trudne sytuacje i to, to może być śmierć, to może być poronienie, to może być coś, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. I tutaj jakby osoby, które będą świadczyć tego typu usługi, czyli jakąś psychoterapię bądź konsultacje psychologiczne, chcą pomagać i chcą wspierać tego typu osoby.
W dzisiejszych czasach rodziny borykają się z problemami, których kiedyś nie było lub nie były tak powszechne. Dlatego na spotkania z terapeutą mogą przychodzić nie tylko dzieci lub rodzice, ale i całe rodziny.
To są problemy związane z tym, jak bardzo ich przerasta współczesny świat, czyli jest obniżony nastrój, jest depresja, jest uzależnienie, jest samotność.
W poradni pomoc psychologiczną znajdą na przykład rodzice z problemami wychowawczymi, bliscy osób niepełnosprawnych, rodziny zrekonstruowane, dzieci rozwodzących się rodziców czy młode matki, dla których wszystko się zmienia po urodzeniu dziecka. Specjaliści będą stosować między innymi metody rekomendowane przez amerykańskich terapeutów czy katowicki ośrodek Metis, również pracujący na tych programach.
Ciężko jest też w sobie samym zidentyfikować, że kurczę, mam problem. A jeżeli po prostu coś, coś nie działa tak, jakbyśmy chcieli, ja jestem otwarta na to, żeby każdy przyszedł, porozmawiamy i zobaczymy, co się da z tym zrobić.
Drzwi poradni rodzinnej będą otwarte dla wszystkich mieszkańców Mysłowic i miast ościennych, nie tylko dla tych, którzy korzystają z pomocy Fundacji Dwa Razy Kochaj. Póki co będzie ona działać trzy razy w tygodniu. Wszystkich dodatkowych informacji szukajcie na w w w kropka dwa x kochaj kropka p l.
Posiadanie pupila to nie tylko wspaniała zabawa i ogromna przyjemność, ale przede wszystkim wielka odpowiedzialność. To właśnie od nas zależy zdrowie, a nawet życie naszych podopiecznych. Mysłowicki magistrat ruszył z cyklem zajęć w miejskich placówkach oświatowych dotyczących pierwszej pomocy zwierzętom.
O udzielaniu pomocy ludziom słyszał już każdy, ale co z ratowaniem naszych pupili? Urząd Miasta ruszył z cyklem zajęć w mysłowickich placówkach oświatowych dotyczących pierwszej pomocy zwierzętom.
Pomysł na takie przedsięwzięcie wziął się stąd, że mało mówi się o pierwszej pomocy dla zwierząt. Stąd też pomysł na zakup przez Urząd Miasta Fantomu Psa, który umożliwia przeprowadzenie nam takich zajęć. Na chwilę obecną chęć udziału w takich kursach zgłosiło dziesięć placówek mysłowickich. W sumie w lutym zdążymy przeszkolić ponad siedemset uczniów.
Do tej pory lekcje pokazowe odbyły się już w Szkole Podstawowej numer dwa oraz Szkole Sportowej imienia Olimpijczyków Śląskich w Mysłowicach. Podczas nich uczniowie mieli możliwość poznać najważniejsze zagadnienia dotyczące zdrowia zwierząt, co zrobić w przypadku udaru cieplnego czy ugryzienia przez pszczołę czy osę. Ale najważniejsza była część praktyczna do wykonania na fantomie.
Każdy dzieciak ma możliwość przeprowadzenia sam takiej resuscytacji. Pokazujemy, gdzie sprawdzić tętno, pokazujemy, jak udrożnić drogi oddechowe pieskowi, no i sam masaż serca.
Czego jeszcze dowiedzieli się uczniowie na prelekcji?
piętnaście uci- uciśnięć i dwa wdechy w nos.
Psy mają jeść swoje jedzenie, a nie to, co ludzie, bo potem się przyzwyczają do naszego i nie będą jeść tak, jak powinny.
Czy takie zajęcia są ważne dla dzieci?
Bardzo. Jak ktoś ma takiego właśnie pupila, to potrzebna jest.
Myślę, że bardzo fajne są te inicjatywy. Jest to też taki moment, kiedy uwrażliwia się dzieci na e, zwierzęta. Bo to nie chodzi tylko o to, jak mogą ratować w takich nagłych wypadkach, ale w ogóle chodzi o to, że warto pomagać. Warto pomagać zwierzętom, warto o nie dbać, warto wiedzieć, co można, jak, w jaki sposób się opiekować zwierzętami. No i w dzisiejszych czasach to jest bardzo dobra lekcja dla nich. I one są bardzo żywo zainteresowane.
Schronisko przy ulicy Sosnowieckiej wykorzystuje każdą okazję, by zaprosić do siebie mieszkańców i pokazać im swoich podopiecznych. Tym razem zaprosiło wszystkich kochających zwierzęta na wyjątkowe walentynki.
Łapa. Druga. Całus.
Merdające z radości psie ogony, puszki zapełniające się datkami, mruczące z zadowolenia kociaki i mnóstwo miłości. Tak wyglądały walentynki w mysłowickim schronisku dla bezdomnych zwierząt.
Dzisiaj spędzamy czas z naszymi zwierzakami, żeby pokazać im troszeczkę serducha, wyprowadzić na spacerki. Też y, wczoraj niestety w walentynki trafił do nas. Y, sam dzień wskazywał, nazwaliśmy go Walenty. Piesek w stanie bardzo tragicznym, na, którym, na którego będziemy potrzebować troszeczkę pomocy państwa i stąd też y, wszystkie datki, które zgromadzimy dzisiaj, będą przeznaczone na leczenie naszego Walentego.
Schronisko przy ulicy Sosnowieckiej wykorzystuje każdą okazję, by zaprosić do siebie mieszkańców i pokazać im swoich podopiecznych. Podczas takiej wizyty można poobserwować, jak ogromną pracę wkładają pracownicy przytuliska w pomoc zwierzakom i samemu się w nią włączyć. Tradycją jest już schroniskowy bazarek oraz poczęstunek przygotowany przez wolontariuszy i nie tylko, z którego dochód w całości przeznaczany jest na potrzeby instytucji. Z okazji walentynek goście schroniska mogli kupić także kawałek tortu ufundowanego przez Urząd Miasta.
Namawiamy ich do tego, aby zostawiali tutaj pieniążki, darowizny, żeby zostawiali tutaj opał, bo opał też jest potrzebny o tej porze roku, środki czystości, a co najważniejsze, żeby zostawili tutaj cząstkę swojej miłości dla tych zwierząt, poszli z nimi na spacer, pogłaskali, przytulili.
Każdy dzień otwarty przyciąga tłumy mieszkańców, nie tylko Mysłowic, którzy chcą zabrać na spacer psiaka i pobawić się z mieszkańcami kociarni. Nie inaczej było tym razem.
Mamy w domu zwierzaka, y, mamy psa i chomika. Chomik jest uratowany. Y, Kochamy zwierzaki, lubimy pomagać.
Jeśli jednak wizyta od czasu do czasu to dla Was za mało, pamiętajcie, że nie trzeba wiele, by zostać wolontariuszem w schronisku. Wystarczy wielkie serce, które trzeba umieć okazać tym często bardzo skrzywdzonym przez ludzi zwierzętom.
Bo kochamy zwierzątka, pieski, kotki i chcieliśmy tak spożytkować wolny czas.
No bo po prostu bardzo lubimy psy i są, jest tu dużo fajnych piesków, więc zachęcam wszystkich do bycia wolontariuszami w schronisku.
Dzień otwarty był także idealną okazją, by dowiedzieć się wszystkiego o adopcji czy wolontariacie. Kolejne takie spotkanie już na wiosnę.
Tą informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Życzę oczywiście udanego i sympatycznego tygodnia i do zobaczenia już za siedem dni.